Słowa najważniejsze. Ewangelia z komentarzem.
Kiedyś jeden ze świadków życia ojca Joachima Badeniego opowiadał, że Badeni, kiedy przyjechał do niego do domu, przez długi czas przyglądał się przez okno sąsiadce, która pracowała w polu. To była staruszka. I ojciec Badeni poprosił gospodarza do siebie i powiedział: zobacz, Kaziu, tak wyglądają święci. Przyjaciel ojca Badeniego zdziwił się bardzo, bo nigdy nie patrzył na swoją sąsiadkę jako na kobietę świętą. Ojciec Badeni zobaczył światło nad tą kobietą i powiedział, że to jest osoba, która jest głęboko zanurzona w modlitwie. Być może ta staruszka, pracując w polu, odmawiała akty strzeliste, a może nuciła sobie pieśni religijne. I tak naprawdę nie wiemy, ilu ludziom ona wyprosiła błogosławieństwo. Takich osób wokół nas, wbrew pozorom, jest wielu. Bo dzisiejsza Ewangelia zachęca nas właśnie do tego, żebyśmy w skrytości serca spędzali czas z Panem Bogiem sam na sam. Bardzo ważne są modlitwy wspólnotowe, ale tak naprawdę droga do świętości to jest droga indywidualna. Spróbujmy zagospodarować i zawalczyć w swoim życiu o ten czas na indywidualną, prostą modlitwę. Na wzór tej kobiety. Ona pracowała i modliła się równocześnie. I postarajmy się, żeby nad nami też świeciło to światło, które jest owocem stałej modlitwy. Bo ludzie, którzy stale się modlą, to są tak naprawdę prawdziwi bohaterowie Pana Boga.